Cześć, tutaj Krzysiek z clever BI i dzisiaj pokażę Ci, jak zainstalować i skonfigurować do pracy Power BI, czyli coś, od czego musisz zacząć, jeżeli chcesz nauczyć się korzystać z tego całkiem sympatycznego narzędzia. Przede wszystkim musisz oczywiście oprogramowanie ściągnąć. W tym celu odpal swoją ulubioną przeglądarkę, swoją ulubioną wyszukiwarkę i wpisz Power BI Download. Pokaże Ci się lista wyników. Kliknij na ten, który właśnie tutaj widzisz. Otworzy się strona Microsoftu. Kliknij przycisk pobierz. <clears throat> Otworzy się Microsoft Store i tutaj mała dygresja. Zawsze polecam ściąganie i korzystanie właśnie z instalki z Microsoft Store. Dlaczego? Ponieważ pozwoli Ci to na utrzymywanie oprogramowania zawsze aktualnego. Kliknij zainstaluj, jeżeli jesteś zalogowany, to oczywiście będziesz zalogowany. Ja tutaj na potrzeby tego wideo nie będę się logował. I oprogramowanie w tym momencie się ściąga i instaluje. Chwileczkę to potrwa, dlatego przewińmy sobie do przodu troszeczkę. Nie będziemy czekać, aż to tutaj wszystko nam się zainstaluje. Rak, cak, robimy magię i oczywiście to może chwilę potrwać, ponieważ instalka waży prawie pół giga, także musisz uzbroić się w cierpliwość i jesteśmy gotowi do działania. Produkt został zainstalowany, wszystko jest super. Musisz kliknąć teraz przycisk uruchom. Po kliknięciu oprogramowanie Power BI nam się oczywiście otworzy. Może to czasami potrwać chwilę dłużej, chwilę krócej, nieważne. W każdym razie jesteś gotowy do drogi. Co tutaj mogę powiedzieć? Oczywiście możesz kliknąć rozpocznij, zalogować się, założyć konto, za pomocą którego będziesz mógł korzystać z wszystkich dobrodziejstw wersji online Power BI. Na razie nam to nie będzie do niczego potrzebne.
A jest jedno małe ograniczenie, mianowicie będziesz potrzebował do tego konta pocztowego w domenie firmowej albo w domenie edukacyjnej. Bez tego po prostu tego konta nie założysz. Pod tym wideo też we wpisie napiszę sposób, w jaki możesz otrzymać konto trialowe Microsoftowe, Microsoft 365 właśnie do używania tego oprogramowania. Na razie też nie będzie Ci to potrzebne. Możesz skoncentrować się na tworzeniu raportów, na tworzeniu rozwiązań bez logowania na samej instalce. Więcej do szczęścia Ci nie będzie potrzeba.